Kochani, bądźcie życzliwi dla drugiego człowieka. Te szkoleniówki mają tylko charakter fitnessowy. Prawdziwy wojownik nie szuka zwady. Wojownik to przykład, wsparcie, miłość i honor. Walcz o swoje wartości, ale nie rób drugiemu człowiekowi krzywdy. Nikodem Finke. Cześć, z tej strony Nikodem Finke. Pragnę Cię powitać w programie instruktażowym do wyzwania Fight Your Fat Warrior Edition. Krok po kroku pokażę Ci, jak wykonać bloki, uderzenia i kopnięcia wykorzystywane w sportach walki. Zapraszam! Postawa. Postawa naszego ciała jest kluczowym elementem w walce, więc co musimy zrobić w pierwszej kolejności? Stajemy sobie jedną nogą wykroczną, to od Ciebie zależy, która noga to będzie. W moim przypadku jest to noga lewa i zobacz, jaki mam ruch. Mam stopy ustawione równolegle do siebie, tak żebym mógł dynamicznie pracować do przodu. Spróbuj sobie kilka razy przód, tył popracować, właśnie tak. Zobacz, że widać moje nogi. To znaczy, że mogę skręcać wtedy biodra w różnych płaszczyznach. To jest niezmiernie ważne. Jeśli będę miał nogi skrzyżowane albo w jednej linii, to ciężko mi będzie przede wszystkim utrzymać równowagę, a potem balansować biodrami. A to biodra nadają energię różnego rodzaju ciosom. Więc jeśli już mamy tą postawę, czyli zawsze widzimy swoje stopy na szerokość trochę szerszą niż biodra, stopy są równolegle do siebie, nogi są ugięte delikatnie i pracujące, elastyczne, to zabieramy się teraz za ręce, czyli jeśli moja lewa noga jest z przodu, to lewa ręka jest również dominująca z przodu, a prawa ręka należy do brody. Zauważ, że jestem do Ciebie odwrócony bokiem, to znaczy, że zmniejszam swoją powierzchnię trafienia przez przeciwnika i zmniejszam tym samym ryzyko jakiegoś uderzenia na mnie. Jeśli już mamy tą pozycję, to jesteśmy w idealnym ułożeniu, żeby iść dalej.